Ogromne tunele w Londynie prawie ukończone. 40 metrów pod centralnym Londynem kończy się właśnie największy obecnie projekt inżynierski na świecie. Do realizacji projektu użyto 8 maszyn drążących tunele. Każda z nich ma 7,1 metra średnicy i 150 metrów długości. To więcej niż dwa Aibusy 380S. Maszyny zbierają materiał spod ziemi i transportują go na tył maszyny. Osobne transportery dostarczają elementy konstrukcji tunelu. Podczas 12-godzinnej zmiany 15 osób pracujących na maszynie jest w stanie wybudować 16 metrów tunelu. Tunele mają około 6 metrów szerokości, są większe niż te na linii Victoria, ale mniejsze od tunelu pod kanałem La Manche. Cały projekt obejmuje 42 km tuneli i rozpoczął się w 2012 roku. Szacuje się, że pociągi zaczną się tam poruszać przed 2018 rokiem.